Dawno, dawno temu było piękne królestwo pełne szczęścia. A w tym królestwie żyli król i królowa. Król i królowa mieli tylko jedno życzenie, a tym jednym życzeniem było posiadanie dziecka. Oboje byli bardzo dobrymi ludźmi, więc w głębi swoich serc wiedzieli, że pewnego dnia ich życzenie się spełni. I mieli rację, ich życzenie się spełniło. Zostali pobłogosławieni córeczką, ponieważ była jasna jak słońce, które rozświetla dzień, nazwali małą księżniczkę Promyczek. Król i królowa postanowili wydać wielki bal, aby uczcić ich radość i narodziny Promyczka. Wszyscy zostali zaproszeni, nawet wróżki żyjące w tajemniczym lesie. Ale król i królowa popełnili wielki błąd. Zapomnieli zaprosić jedną szczególną wróżkę. Wszyscy z całego królestwa oraz królowie i królowe z sąsiednich królestw prezentowali swoje dary i najlepsze życzenia dla Promyczka. I wreszcie przyszedł czas na dwanaście wróżek. Wróżki dały Promyczkowi niesamowite i wyjątkowe dary. Swoimi magicznymi różdżkami podarowały Promyczkowi wszystko, czego można zapragnąć. Zostały tylko trzy wróżki, które miały wręczyć prezenty i podarowały Promyczkowi same wspaniałości. Niech piękno świata będzie z tobą przez cały czas. Mała księżniczko, mój prezent to wieczne szczęście. Nigdy nie bądź smutna, zawsze bądź szczęśliwa. Gdy ostatnia wróżka miała przekazać swój prezent, stało się coś bardzo nieoczekiwanego. Cała sala balowa była nagle wypełniona zielonym dymem. A kiedy dym zniknął, pojawiła się czarna wróżka. Król zapytał, kim jest wróżka, która psuje tę piękną ceremonię. Pozostałe wróżki natychmiast ją rozpoznały. To była zła wróżka o złym sercu.
Więc widzę, że wszyscy są zaproszeni. Wszyscy w królestwie. Twoi przyjaciele, królowie, królowe i wróżki. Niestety ja nie zostałam zaproszona.
Król przeprosił za swoje nieuprzejme zachowanie.
Cóż, nie zostawię tej pięknej małej księżniczki bez prawdziwie wyjątkowego prezentu.
Najpiękniejsza księżniczka będzie rosła otoczona szczęściem, miłością i podziwem. Ale w szesnaste urodziny, tuż przed zachodem słońca, ukuje się igłą i zniknie na zawsze.
Pojmać ją! Krzyknął król, ale czarna wróżka zniknęła z jej złym śmiechem. Została ostatnia wróżka, która miała dać prezent Promyczkowi. Nie była tak potężna jak czarna wróżka, ale chciała zrobić coś, co przynajmniej złagodzi złą klątwę.
Nie mogę zapobiec klątwie, ale mogę wpłynąć na jej wynik. Byś nie umarła, kiedy klątwa się ujawni, idź spać głęboko i obudź się z pocałunkiem prawdziwej miłości.
Król, aby zapobiec spełnieniu się złej klątwy, nakazał, aby każdą igłę, każdą maszynę do szycia, czy cokolwiek, co nawet przypominało igłę, zebrać i spalić na dziedzińcu zamku. Z darami od wróżek księżniczka Promyczek wyrosła na piękne i dobre dziecko, które wszyscy kochali. Pewnego dnia jej tata, król, poprosił trzy wróżki o opiekowanie się i strzeżenie Promyczka, co okazało się raczej trudnym zadaniem, ponieważ Promyczek nie zamierzała mieć kontaktu z nikim poza trzema wróżkami. Promyczek wyrosła na bardzo piękną, młodą dziewczynę ze swoimi opiekunkami wróżkami. W końcu nadszedł wielki dzień. To były szesnaste urodziny księżniczki. O zachodzie słońca klątwa czarnej wróżki miała się spełnić. Król i królowa zrobili wszystko, aby zapobiec spełnieniu się klątwy, ale wciąż martwili się, że coś może się stać. Zamknęli piękną księżniczkę w pokoju, aby ją chronić. Ale nie mając pojęcia, co się dzieje, Promyczek nie była zadowolona z bycia zamkniętą. Nagle w ścianie pojawiły się drzwi. Promyczek była jak zahipnotyzowana, gdy zobaczyła drzwi, których nigdy wcześniej nie widziała, i usłyszała dziwne odgłosy dochodzące zza drzwi. Ciekawa i nieświadoma niebezpieczeństwa przeszła przez drzwi. W pokoju była szyjąca kobieta. Siedziała tyłem do drzwi. Promyczek szła oczarowana w stronę maszyny do szycia. Kiedy słońce zachodziło, klątwa czarnej wróżki się spełniła i Promyczek dotknęła igły. I w tym momencie to się stało. Za dotknięciem igły Promyczek upadła i zapadła w wieczny sen.
I oto stało się. O zachodzie słońca zaklęcie czarnej wróżki zostało wypełnione w szesnaste urodziny Promyczka. Ubrali ją w jej najpiękniejszy strój i położyli na łóżku z kwiatów. Od tego dnia Promyczek była znana jako śpiąca królewna. Król i królowa chcieli zatrzymać ból. Postanowili więc sprawić, że wszyscy w zamku zasną i będą spali do przebudzenia się Promyczka. Minęło sto lat. Pewnego dnia przystojny książę przejeżdżał w pobliżu i zobaczył zamek porośnięty kolczastymi krzakami i bluszczem. Jego ludzie opowiedzieli mu historię o zamku i śpiącej królewnie. To bardzo zaciekawiło księcia, postanowił więc wejść do zamku. Ale krzaki były za gęste i ciernie sprawiały, że prawie nie dało się przejść. Więc chwycił za miecz i zaczął torować sobie drogę, wycinając krzaki. W końcu dotarł do drzwi i zobaczył dwóch śpiących strażników. Otworzył drzwi i był oszołomiony tym, co zobaczył. Wszędzie dookoła spali ludzie. Zaczął spacerować po zamku i wszedł do komnaty króla. Król i królowa spali na swoich tronach. Potem zobaczył komnatę z wpół otwartymi drzwiami. Wszedł do środka. To był pokój, w którym spała śpiąca królewna. Na pięknym łożu z kwiatów. Książę podszedł do łóżka, spojrzał na piękną księżniczkę i pochylił się nad nią.
Jesteś słynną śpiącą królewną. Jesteś taka piękna.
Szepnął książę. Czując się przepełniony miłością, pocałował ją w czoło. W tym momencie otworzyła oczy i zobaczyła przystojnego księcia patrzącego na nią. Wraz z jej przebudzeniem ze swojego stuletniego snu obudzili się również wszyscy mieszkańcy zamku. Król i królowa byli w wielkim szoku. Obudzili się i pobiegli do Promyczka, by sprawdzić, co się dzieje. Kiedy zobaczyli swoją piękną córkę, byli pełni radości i szczęścia. Książę poprosił śpiącą królewną o rękę. Księżniczka uśmiechnęła się do niego i przyjęła jego propozycję, a król oczywiście pobłogosławił księcia, który uratował jego córkę i całe jego królestwo. Wyprawili najpiękniejsze przyjęcie, jakie kiedykolwiek ktokolwiek widział, i wszyscy żyli długo i szczęśliwie.